Co? Nie, wyjebał się.
Zniszczę te kamienie pierdolone.
A ja schodzę do piekła.
Teraz jesteś kamieniarą.
O, o. O, o.
Uuu, słaby I P Capital Lili. Uuu.
Dobra, no to akurat dobrze zagrałem po prostu, bo jestem skillowy.
X D. <laughs>
Ty byś już kurwa stracił całe życie, ja straciłem tylko pół serca, bo jestem skillowy.
Jakie życie?
O kurwa, O P.
Jakie życie?
Twoje kurwa cfelu, bo się zesrałeś.
Nie, zabiję się, za zapierdolę się, kurwa, zajebię.
Ile?
Zrobiłem dziewięć pięć into pójście na practice'a, żeby zrobić, kurwa, ending w jednym attempcie. Nie wiem, nie wiem, na chuj ja, kurwa, oddycham, po co ja marnuję, kurwa, O dwa tej planety jebanej, no?
Uuu. Nie marnujesz. Cieszę się, że jesteś Fabian.
No. E, Znaczy my też mamy tutaj takiego jednego, co majnuje. Wtedy.
Jest to Iguś. A, dobra. W sumie to dwóch mamy jednak. Dobra, niszczę, niszczę wszystkie grzyby.
Czterech gracie, geometrię D.
To liczy, liczysz na tego?
Niszczysz wszystkie grzyby, żeby Iguś nie miał gdzie mieszkać, gościu.
Na,
Opanuj swoje emocje.
Co?
liczysz na, na tego, na level upa?
Wracam drugiego.
Li- Na, na cokolwiek, magic mushroom, mini mush, cokolwiek, kurwa, że...
Jak, jak to się nazywa? Level up.
Wbiłem Nightshade! Tak, tak, kurwa, tak!
Wbiłeś? G G.
Tak, tak, tak!
G G, Fabian. Co wbiłeś? Co wbiłeś?
Kurwa, powiedziałem przecież, ty jesteś głuchy już aż. Patrz, kurwa, patrz, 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 patrz!
Co? Co tak cię... Tak... Tak... Tak wydałeś pizdę, że cię przymutowało.
Co to jest? Czy to jest... Ja wiem, co to. Nightshade? Holy shit. G G, stary.
To jest te i, o, i, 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 i.
Dobra.
To to?
Actually, jestem w chuj
A.
Nic nie słyszę, Fabian!
dumny. Do...
Porwało cię!
No bo... Nie, bo Fabian kurwa się
Bo się cieszy.
Paweł?
cieszy, no właśnie.
Brawo! Toż ja przy tym byłam, pajaca, ja go przytulałam, jak się wywalał. Ja, ja jestem O G, a wy jesteście fake G.
No, sorry, że miałem prawo do wiedzenia, co to za poziom.
No nie, bo się ukrywaliśmy przed tobą. Eee, no i co?
Dobra, Fabian, ile miałeś
<laughs>
Dobra, oficjalnie Fabian, jestem w chuj dumny, że to wbiłeś i jest to w chuj zaskoczenie.
atem?
Nie spodziewałem się, że wbijesz tego typu poziom.
Bo on jest najlepszy!
Kompletnie, kompletnie to do ciebie...
On jest najlepszy!
Mogę kurwa dokończyć.
<laughs>
Ja pierdolę.
I no, szacun w chuj. Daję lajka.
Ja pierdolę.
Daję lajka w chuj. No i olbrz, olbrzym przyszedł.
Kurwa mać, tyle consistency wyjebać na to, tyle kurwa śmierci do końcówki.
Brawo! A pisałam do ciebie, że już blisko, ja czułam olbrzymek, pierda w dupie.
Ja pierdolę.
Bijemy brawo wszyscy, wszyscy robią brawo. Brawo!
Gram w
Mnie nie będzie słychać, jak zacznę napierdalać.
To zacznij twerkować dupą, na pewno usłyszymy.
Nie be-,
To już to jest brzucha, będzie łatwiej usłyszeć.
<laughs>
nie będzie to wykonane.
Dobra, fan, to co? Pokazuj kurwa te pciki, ile ci to zeszło.
Pięć.
Czekaj, bo Fabian leży najebany na wersalce.
Ile kurwa, mówcie ile. Dobra, tysiąc pięćset i... O kurwa.
To nie jest dużo!